Jesteśmy w trakcie Wielkiego Postu i kilka słów o poście. Rozumiemy to słowo, pościmy, to znaczy odmawiamy sobie no, bezpośrednio jakiegoś pokarmu. I to bardzo stara praktyka religijna, zarówno chrześcijańska, jak i pozachrześcijańska, wielkich religii, czy judaizmu, czy islamu, ale też i buddyzmu, hinduizmu. Ale w chrześcijaństwie post jest zawsze związany z takim wyrzeczeniem, które powinno być związane z przekazaniem tego, co zaoszczędzimy na odmówieniu sobie na przykład jakichś pokarmów, jakichś przyjemności, przekazania innym. To nazywamy jałmużną. Ale post, czy czasy postu, to jest ta tradycja, która właśnie związana jest z kuchnią. My tutaj w klasztorze Dominikanów w Szczecinie mamy kucharza, pana Jacka, który świetnie gotuje, no ale musi się też zmieścić, kiedy w piątki musi coś ugotować postnego, czyli w tradycji chrześcijańskiej bezmięsne, to mogą być ryby, ale to mogą być jakieś po prostu, nie wiem, naleśniki. Pamiętam kiedyś, jak mnie przepytywała Magda Gessler, jak wyglądają posty w chrześcijaństwie, musiałem powiedzieć, że dzisiaj to wyglądają kiepsko, ale mam takie doświadczenie, kiedy mieszkałem już trzydzieści lat temu w Czechach, jeszcze wtedy w Czechosłowacji, Dominikanie wrócili do klasztorów po czasach prześladowania komunistycznego i też wprowadzono w piątki post. I był taki brat, ojciec, dzisiaj już ponad osiemdziesięcioletni Rajmund, który mówi, on był kiedyś ewangelikiem, protestantem. Mówi, że jemu się zawsze bardzo podoba taki post piątkowy, bo wtedy jest najlepsze jedzenie w klasztorze. Były jakieś knedle, były jakieś pierogi z owocami, z cukrem. One były bardzo smaczne. Tradycja postu nie zawsze dotyczyła tego, co jest smaczne, ale takiego ograniczenia, żeby pozostawać na, nie tylko nie jeść potraw mięsnych, ale pozostawać na jakimś jedzeniu bardzo prostym. Myślę, że dzisiaj w czasach nam współczesnych mało pościmy, ale każdy lekarz, to argument ze zdrowia, powie, że czasami jest dobrze mieć jedzenie skromniejsze czy bardziej proste, ale i ten wątek religijny, który po prostu pozwala człowiekowi spojrzeć na swoją siłę woli, pozwala człowiekowi spojrzeć na pewien rodzaj pokuty czy zadośćuczynienia, bo takie znaczenie też ma post chrześcijański.